In my secret life. In my secret life.
Dzisiaj powiemy sobie o, również o tak zwanych niewielkich zwycięstwach. Często jest tak, że w drodze do sukcesu, kiedy gonimy, kiedy dążymy do tego wymarzonego, wyśnionego naszego sukcesu, zapominamy doceniać siebie za wszelkie małe osiągnięcia. Realizacja celów przypomina tak naprawdę często puzzle. Mamy taką układankę, która składa się z wielu różnych elementów i kiedy bierzemy całą układankę, ona jest podzielona na drobniejsze części. Często jest tak, że kiedy mamy przed sobą różne pojedyncze części, które już zrealizowaliśmy, nie, do, nie potrafimy ich docenić, czyli nie wiem, potrafię już e, umawiać spotkania w marketingu sieciowym, tak? Potrafię już zrobić listę w marketingu sieciowym, tak? Potrafię już przeprowadzić spotkanie dla potencjalnego zainteresowanego, tak? Ale nie mam tego ogromnego sukcesu jeszcze. Zaczyna nam się bardzo często rozmywać to. I skupmy się, usiądźmy na chwilę, zastanówmy się. Umiem już to, potrafię już to, zrobiłam już to, czyli połowa tego listka już jest złożona. Co jeszcze brakuje mi do tego pełnego osiągnięcia sukcesu? Bardzo ważne jest to, żeby w tym pędzie, w tym ciągłym gonieniu za tym wyśnionym, wymarzonym celem, za tym sukcesem, zatrzymać się na chwilę, ocenić te swoje skrawki, te rzeczy, które już potrafisz, te rzeczy, które już umiesz. Zdaj sobie z nich sprawę. To nie jest tak, że ciągle stoisz w jednym miejscu. Już niewielkie swoje zwycięstwa możesz zaobserwować, możesz zauważyć. One powinny cię cieszyć. One powinny dawać ci satysfakcję, powinny dawać ci zadowolenie, powinny sprawiać, że tymi małymi kroczkami, tymi małymi sukcesami, tą drogą będziesz dążył do swojego wyśnionego, tego naprawdę wielkiego sukcesu. Robiąc rzeczy wielkie, nie zapominajmy o tych małych. Pamiętajmy zawsze, że wiele bardzo istotnych, dużych sukcesów składa się z tych drobnych właśnie puzli, tych malutkich. I doceniaj się za te niewielkie zwycięstwa. Pamiętaj o nich, że one są. Niech to będzie motorem Twojego działania. No, następna taka bardzo ciekawa rzecz, można by powiedzieć sekret, ale może niekoniecznie. Twoja pozycja zależy dokładnie od tego, z kim się porównujesz.
Co to znaczy? To znaczy to, że kiedy porównujemy się z kimś naszym zdaniem lepszym, no to oczywiście czujemy się gorsi i wydaje nam się, że kim my tak naprawdę jesteśmy, jaki mamy, mamy sukces, tak? Jak ci się powodzi? No średnio. W porównaniu, ale w porównaniu z kim? Załóżmy, rozpoczynasz współpracę w marketingu sieciowym. No i cóż, prowadzi cię sponsor, bierze cię za rączkę, robi z tobą różne rzeczy. Oczywiście chwała mu za to, jeśli rzeczywiście robi, bo tak powinien generalnie. E, zakładamy, że nigdy wcześniej nie miałeś żadnego doświadczenia w marketingu sieciowym. Pytanie, czy porównujesz się z tą osobą? Tak, na pewno porównujesz się, tak? Zaobserwujesz tą osobę, jeżeli on robi dla ciebie spotkania, słuchasz go. I teraz co to oznacza dla ciebie na przyszłość? Im dłużej on robi dla ciebie spotkania, tym właściwie gorzej dla ciebie, ponieważ on ćwiczy coraz bardziej i staje się w tym coraz lepszy. Natomiast ty, będąc w roli obserwatora, niestety nie ćwiczysz. W związku z tym, jako obserwator, stoisz w miejscu, on rozwija się. Porównując się cały czas z nim, będziesz czuł się coraz gorzej. Dlatego jest bardzo ważne, żebyś jak najszybciej wystartował ze swoją akcją, ze swoim działaniem, ze swoimi spotkaniami, ze swoimi prezentacjami, jeżeli Twoja firma marketingu sieciowego jest tak skonstruowana, że należy robić prezentację jeden do jeden. To, co mogę Ci poradzić, to nie porównuj się. Nie porównuj się ani ze sponsorem, ani z nadsponsorem, ani z żadną osobą w Twojej firmie w marketingu sieciowym, ani też w innej firmie. Dlaczego? Dlatego, że każdy ma inny czas doświadczenia, każdy przerobił e, inną liczbę spotkań, inną liczbę akcji, każdy ma inny sukces, każdy również ma inny czas rozwoju. Każdy z nas, ty i ja, jesteśmy jednostką indywidualną, każdy z nas rozwija się w swoim własnym tempie, robisz to szybciej lub robisz to wolniej. To, że ktoś przez rok zajmuje się współpracą z jakąś firmą i nie osiągnął jeszcze sukcesu, nie oznacza to, że ty również będziesz miał taką samą ścieżkę. Jesteś inną osobowością, być może szybciej nauczysz się tego, czego ta osoba nie była w stanie. Być może masz inne predyspozycje, być może masz lepsze kontakty w swoim środowisku, albo być może lepiej sobie poradzisz w marketingu online. Często jest tak, że porównujemy swoją firmę do innych firm. Generalnie można powiedzieć, że jest to nieuniknione. Jeżeli już wybrałeś daną firmę marketingu sieciowego, jeżeli podjąłeś, podjęłaś współpracę, to po prostu się tego trzymaj. Po prostu konsekwentnie realizuj plan. Oczywiście ten plan na początek trzeba zrobić, jest to bardzo istotny element. Jeżeli planu nie zrobisz, to może być tak, że ktoś inny za chwilę zaproponuje Ci inny marketing, a za chwilę ktoś jeszcze inny zaproponuje Ci jeszcze inny marketing i wydawać może być się mogło to, że w tamtym innym marketingu, w tej innej firmie możesz osiągnąć większy sukces albo też szybciej.
Niekoniecznie musi tak być. Oczywiście nie mówię tutaj o tym, żebyś miał klapki na oczy, na oczach. Natomiast mówię tutaj o tym, że jeżeli podejmiesz już świadomą, racjonalną decyzję, że chcesz współpracować z firmą X, to zrób sobie plan działania i po prostu działaj. I jak najszybciej stań się samodzielnym partnerem biznesowym, biznesowym. Jak najszybciej. Samodzielnie staraj się e, pracować nad swoją listą, robić plan działania, samodzielnie robić przede wszystkim spotkania, a jeśli tylko chcesz i masz predyspozycję i jeżeli tylko e, nic nie stoi na przeszkodzie, jak najprędzej rób, rób również swoje konferencje internetowe. Zapraszaj tam swoich ludzi i buduj swój biznes również online. Buduj go również na żywo. Jedno i drugie jest bardzo ważne. Bardzo ważne jest to, żebyś potrafił e, rozmawiać z ludźmi na wizji, ale żebyś również umiał to robić przez internet. Dzisiaj nowoczesny marketing sieciowy, żeby mógł się rozwijać stosunkowo szybko, na najwyższym swoim możliwym potencjale, warto wzmacniać go e, rzeczywiście internetem. Wszystko zależy od tego, jaka jest specyfika Twojej firmy, jaka jest specyfika produktów, które proponuje Twoja firma i które być może Ty również proponujesz jako udział w systemie.
In my secret life. In my secret life.